Czy można nie czuć swoich własnych uczuć do końca? Czy można nie być, bo z definicji słowa nawet, uczucia to są te rzeczy, które czujemy. Jak ja nie czuję, no to nie ma tego uczucia. Ale czy może być tak, że we mnie, w tym wypadku, jest jakieś uczucie, czy są jakieś uczucia, których ja zupełnie nie mam świadomości? Żyjmy coraz lepiej po raz 894. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać.
Dzień dobry, Iwonka.
Dzień dobry, Tomeczku.
Jak się czujesz?
<laughs> Czuję się uradowana twoją obecnością, czuję fascynację na temat naszego kolejnego spotkania, naszej kolejnej rozmowy, a czuję się dobrze fizycznie.
Świetnie, dobrze się tak czuć, prawda?
Tak, bardzo dobrze.
A ja jako mężczyzna chciałem zadać tobie pytanie i sam nie wiem, w którym kierunku tutaj bym się skłaniał z moją własną odpowiedzią.
Mhm. Mhm.
Czy można nie czuć swoich własnych uczuć do końca? Czy można nie być, bo z definicji słowa nawet, uczucia to są te rzeczy, które czujemy. Jak ja nie czuję, no to nie ma tego uczucia. Ale czy może być tak, że we mnie, w tym wypadku, jest jakieś uczucie, czy są jakieś uczucia, których ja zupełnie nie mam świadomości? Czy jeżeli ktoś mi przyjdzie i powie, ja wiem lepiej, jak ty się czujesz w danej sytuacji, czy to ma sens, czy to nie ma sensu?
Znaczy, dwie rzeczy tutaj są, tak? Dwie rzeczy.
Tak?
Pierwsza sprawa to jest taka, czy ja wiem, co ja czuję. I tutaj też będą dwie rzeczy, bo po pierwsze, czasami jest tak, że ludzie nie potrafią nazwać tego, co czują.
A nazwać to inna sprawa.
No tak,
Wyrazić.
ale jeżeli na przykład czujesz tak naprawdę złość A próbujesz wyrazić, próbujesz powiedzieć, że czujesz na przykład odpowiedzialność za to, żeby tej osobie wytłumaczyć, czy zrobić, no to już będzie, wiesz, nie do końca tak, jak naprawdę jest.
Tak.
I może być tak, że ludzie czegoś chcą, coś czują, a nie wiedzą, co to jest, nie potrafią tego nazwać. Ja nie uważam, że była jasność, ja nie uważam, że zawsze istnieje potrzeba nazwania tego, ale mówię, że no tak, może tak być, że możemy sobie nie móc porozmawiać o uczuciach, dlatego, że nie potrafimy nazwać tego, co czujemy w jakimś momencie, to jest jedno. A druga sprawa jest taka, że nawet jak sobie to nazwiemy, to każdy z nas odczuwa pewne rzeczy inaczej i w związku z tym dalej możemy się nie rozumieć, tak? Przecież wiele ludzi mówi, kocham cię i każdy myśli co innego i każdy ma to, tak, każdy inaczej rozumie to słowo.
Mhm. Każdy inaczej rozumie to słowo.
Więc sprawa z uczuciami nie jest taka prosta, co już jest odpowiedzią na pytanie, na to, co powiedziałaś potem, że nikt nie może powiedzieć tej drugiej osobie, że on wie, co on czuje.
Co ta druga osoba czuje.
Tak, dlatego, że nie wie, po prostu nie ma takiej możliwości. Oczywiście może się zdarzyć przypadkiem, no ale no to wiesz, przypadkiem, no to przecież i w totolotka się wygrywa i takie różne inne rzeczy, więc może się zdarzyć przypadkiem, że dwie osoby, które często ze sobą przebywają, które są ze sobą blisko, odczuwają pewne rzeczy podobnie. No ale tutaj kluczowym słowem jest słowo podobnie. Dalej nie będzie, wiesz, co ja czuję. Nawet jeżeli ktoś przeżywa takie same rzeczy, takie same sytuacje, to na to, jak ta osoba czuje, składa się jego całe życie, jego szereg predyspozycji, jego system nerwowy, jego poziom wrażliwości i tak dalej, i tak dalej. Więc nie można powiedzieć, ja wiem, co ty czujesz, a tym bardziej ja wiem lepiej niż ty, co ty czujesz.
Lepiej.
Nie, tak nie można powiedzieć. Natomiast wracając do tego, czy można wiedzieć, znaczy nie wiedzieć, co się czuje. Ja jak byłam młodą dziewczyną, nawet jeszcze młodą kobietą, to miewałam takie uczucie, które nazywałam handrą, bo nie wiedziałam, co to jest, nie wiedziałam, jak to nazwać.
Aha.
Nawiasem mówiąc, piłam wodę wtedy, żeby sobie z tym radzić, bo nie miałam pojęcia, jak sobie z tym radzić. To nie było, to znaczy to nie było uczucie jakieś nieprzyjemne, ale było dość takie intensywne. To było dziś, gdybym miała na to powiedzieć, to bym powiedziała, że to były momenty, w których moja dusza domagała się, żebym za nią poszła.
Ale miałaś jakieś uczucie.
Tak, to niekomfortowe, takie, że coś się we mnie dzieje.
Czułaś, że coś się tam dzieje.
Coś się dzieje, czegoś chcę, coś, ale tak, czułam, ale nie potrafiłam tego nazwać w ogóle.
Czyli czułaś to. To trochę tak jak ja z kolorami.
Mhm.
Ja odróżniam kolory, znaczy widzę, że jeden kolor jest inny od drugiego, ale nawet mi to za bardzo nie interesuje.
Tylko nie wiesz, jak się nazywa. Który jest który? No i dobrze. A komu było potrzebne?
Ale to jest jeden przykład, taki, że możesz coś czuć, ale no i co z tego, że czujesz, jak nie podzielisz się z tym i nawet nie wiesz, co jest, wodę pijesz, a nie wiesz, że to dusza chce, żebyś poszła gdzieś tam dalej za nią, żebyś zrobiła inne rzeczy niż robisz, tak?
Ale już to czujesz. Tak. Aha. Tak.
Żeby się zajęła czymś innym. Więc to nic ci to nie daje specjalnie, że czujesz. Ale może być też tak, że przecież my odpychamy uczucia. Nie chcemy uczuć. Bywa tak, a oczywiście, bywa tak, że ktoś na przykład ileż to razy, ja mam takie sytuacje, że to słyszę, wiesz, w rozmowach z klientami, no, że przecież nie można się złościć na rodziców.
Blokujemy.
Nie można w stosunku do rodziców mieć jakiegoś gniewu. Więc wiesz, zepchniemy ten gniew, bo przecież nie można się gniewać na rodziców, bo nie można mieć złości na rodziców.
Ale jeżeli ktoś mówi, że nie można się złościć na, to znaczy, że już
No, no, to nie jest tak, że on tak mówi. To nie jest tak, że on mówi. Po prostu żyjemy w pewnego rodzaju schematach i ma to zapisane, ma ten program zapisany i już w momencie, kiedy chciałby coś takiego zrobić, tak, to po prostu spycha gdzieś, wypuszcza, blokuje i bardzo często to zostaje gdzieś tam w ciele i tak dalej.
tak, ma to tam zapisane w programie. Aha, zanim zacznie czuć tę złość, to to blokuje.
Z dzieci tak samo robią. Dzieci, które przecież jakże często dzieci, które są na przykład krzywdzone
Tak.
w różny sposób, przenoszą to na siebie, że one są niegrzeczne, nie mają w ogóle pretensji do tych krzywdzicieli.
Tak.
Przenoszą to gdzieś po prostu na siebie. I to jest to, co ja zresztą zawsze mówię, że wszystkim tym, którzy się zajmują wewnętrznym dzieckiem i tam to dziecko wybacza automatycznie. Dzieci w ogóle nie mają czegoś takiego jak żywienie jakiejś niechęci, czy żalu, czy bólu.
Mhm. Tak.
Właśnie dlatego, że one to zepchnęły i tego nie ma. To dopiero dorosły człowiek później, kiedyś musi właśnie wybaczyć. I nie z pozycji dziecka, tylko z pozycji dorosłego. Bo to dziecko nigdy nie miało pretensji, nie miało co wybaczać.
Nie miało co wybaczać.
Ono bardzo często właśnie nie czuło tego, że było krzywdzone, że było coś nie tak, tylko raczej w sobie gdzieś tam szukało różnego, no, nie szukało, tylko wiesz, wchodziło. I te takie właśnie uczucia, które gdzieś tam zostały zepchnięte, to one sobie żyją swoim własnym życiem, bo to wiesz, one tam gdzieś są w tej podświadomości i robią różne rzeczy. Tak jak powiedziałam, żyją swoim własnym życiem. I mogą się gdzieś w jakichś momentach pokazywać, mogą w jakichś momentach, możemy doświadczać pewnych rzeczy silniej, mocniej, albo nagle, ku zdziwieniu wszystkich innych.
I Przez te uczucia, które gdzieś tam są zamknięte za ścianą, nasze reakcje mogą być niewspółmierne.
Tak. Tak. Bo i też wtedy nie powiemy, że to jest dlatego, że wiesz, że coś się zadziało, tylko będziemy szukać teraz, w tej rzeczywistości, która jest teraz, usprawiedliwienia dla tego, co się dzieje.
Nie, nie, bo my to schowaliśmy. Okej. Czyli mogą być takie uczucia, których nie czujemy.
Mogą. Tak. Mogą być, znaczy one nie będą wtedy uczuciami, ale mogą być uczucia, które są w nas, robią robotę, gdzieś tam są właśnie zablokowane, gdzieś są w podświadomości. Raczej powiedziałabym bardziej emocje niż uczucia, bo uczucie to są takie poważniejsze rzeczy, prawda?
Aha.
To jest tak bardziej złożone są uczucia, emocje są takie bardziej gdzieś tam podstawowe i tak możemy sobie nie zdawać z nich sprawy. To jest prawda. Natomiast, tak jak mówię, w żadnym wypadku nikt nam nie może powiedzieć, że wie lepiej niż my co czujemy. I też nie można powiedzieć komuś, ja wiem, co ty czujesz. To trzeba być bardzo ostrożnym w tym.
I w takim razie, jeżeli są te emocje, z których nie mamy świadomości, co do których nie mamy świadomości, czy zachęcałabyś, żeby do tych emocji starać się dotrzeć, uświadomić sobie?
Tylko wtedy, tak to jest w ogóle generalnie w logodydaktyce i tak to jest w moim przekonaniu, tylko wtedy, kiedy nam się z tym niedobrze żyje. Tylko wtedy, kiedy nam to przeszkadza.
Kiedy ta zmiana prowadzi w kierunku czegoś lepszego.
No wiesz, nie, to w ogóle nie ma mowy o zmianie, tak? Bo jeżeli się nie dzieje nic niedobrego w związku z tym, to nie ma potrzeby się tym zajmować.
Mhm.
To jest tak jak znowu w tej książce, którą oddałam do druku, nawiasem mówiąc, okazuje się, że będą z tego dwie książki, a nie jedna, bo za dużo napisałam. To ja mówię, że czasem lepiej jest wierzyć podświadomości niż Freudowi. To znaczy, lepiej jest uwierzyć, że to dobrze, że podświadomość pewne rzeczy wymiotła, niż upierać się, tak jak Freud, że tu trzeba szukać, wszystko powyciągać, docierać, robić porządek.
Aha. Schowała. To trzeba wszystko powyciągać i zrobić porządek.
Dlatego, że czasami pewne rzeczy są po prostu, służą nam.
Służą nam.
I tak długo jak coś nam służy, to halo, wszyscy psychoterapeuci, w ogóle już inne osoby, które chciałyby wyciągać i tam wchodzić i patrzeć co, spokojnie. Nie ma takiej potrzeby.
Nie ma potrzeby.
Natomiast jeżeli jest tam niedobrze z jakiegoś powodu i widać, że pewnego rodzaju działania związane z naszą świadomością, z programowaniem na nowo podświadomości nie wystarczają, to wtedy tak, trzeba poszukać, co to jest. No i najczęściej chodzi o to, żeby wybaczyć sobie czy komuś innemu, bo to najczęściej tak, bo najczęściej to właśnie tak się, do tego to się sprowadza, gdzieś co tam wyszło.
Wybaczy tak z serca, tak po dorosłemu. No proszę.
No, także
No bo pomogłaś mi tutaj to sobie poukładać.
tak, to się cieszę. Podsumowując to co? Jak ci pomogłam, że co, jak to?
Dobrze się z tym czuję.
<laughs> Dobrze się z tym czuję, świetnie. Ale właśnie tak jak jeszcze, nie wiem, zbierzmy, tak, że No lepiej
Że tak, że może być tak, że nie czujemy wszystkich swoich uczuć.
może być tak, że możemy nie czuć różnych rzeczy w sobie, tych emocji, tak?
Są te uczucia, których nie czujemy.
Możemy nie umieć określić, co to jest.
Tak. I może się okazać, że bardzo dobrze czasami, że nie czujemy tego wszystkiego.
Dokładnie. Natomiast nie może nam nikt powiedzieć, co my czujemy i że wie, co my czujemy.
Że wie lepiej, co my czujemy, niż my sami.
Nie może.
Dobrze. Dziękuję bardzo w takim razie.
Bardzo proszę w takim razie.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.